Sadzimy czosnek jesienią. Jedną z najważniejszych jesiennych czynności w ogrodzie jest sadzenie czosnku. Aby rośliny dobrze wytrzymały silne mrozy i dały zdrowe pędy na wiosnę, przed sadzeniem ziemi konieczne jest dokładne przygotowanie. Znaczenie przygotowania czosnku przed sadzeniem. Moczenie ząbków przed sadzeniem ma wiele zalet. Uprawa staje się bardziej odporna i silniejsza na atak szkodników podziemnych, ma większą wytrzymałość na mróz, minimalizuje ryzyko infekcji chorobami zakaźnymi i grzybiczymi. Wiosną rośliny będą mocniejsze i zdrowsze. Z odpowiednio przygotowanego czosnku można uzyskać bogate zbiory. Jak przygotować czosnek przed sadzeniem przed zimą? Wszystkie metody mają ważny cel – pomóc ząbkom godnie przetrwać zimę, a wiosną ochronić młode pędy przed chorobami i szkodnikami. Nadmanganian potasu. Przygotujmy lekko różowy roztwór nadmanganianu potasu. Namoczmy ząbki w przygotowanym roztworze przez dwanaście godzin. Roztwór soli. W pięciu litrach wrzącej wody należy rozpuścić trzy łyżki soli kamiennej grubej. Ostudzić i namoczyć czosnek w tym roztworze przez około dwadzieścia do trzydziestu minut. Popiół drzewny. W dwóch litrach musimy dokładnie wymieszać czterysta gram popiołu drzewnego. Mieszankę tę trzeba zagotować, ostudzić i ząbki moczymy w roztworze popiołu przez dwie godziny. Nadtlenek wodoru, czyli woda utleniona. Do jednego litra płynu musimy wlać dwie łyżki wody utlenionej i włożyć ząbki czosnku. Zabieg dezynfekujący i przeciwgrzybiczy trwa dwadzieścia minut. Siarczan miedzi. Przygotujmy mieszankę jednoprocentowego siarczanu miedzi. W dziesięciu litrach wody, wody dokładnie rozpuśćmy jedną łyżeczkę. Namoczmy surowiec roślinny w siarczanie miedzi i odczekajmy pół godziny. Przed sadzeniem czosnku zaleca się przygotowanie zarówno jego ząbków, jak i gleby, w której będzie rósł. Dodatkowo czynności odkażające zapewnią maksymalną jego ochronę przed szkodnikami i różnymi chorobami. Zaleca się coroczną zmianę miejsca, w którym sadzimy czosnek. Jeśli będzie rósł w tym samym miejscu przez kilka lat z rzędu, to główki nie będą się dobrze przechowywać, szczypior będzie się rozwijać bardziej aktywnie niż cebulki, czyli będzie dużo większy, a główki coraz mniejsze. Znacznie wzrośnie ryzyko rozwoju chorób bakteryjnych i zakaźnych w glebie.
Przygotowanie gleby. Musimy glebę głęboko przekopać, usuwając wszystkie chwasty. Dodajmy odżywkę do ziemi, jedną łyżkę stołową superfosfatu i dwie łyżki stołowe siarczanu potasu na jeden tysiąc metrów kwadratowych gleby. Jeśli ziemia ma wysoką kwasowość, dodatkowo musimy dodać kredę lub wapno, jedną łyżkę stołową na jeden metr kwadratowy. Aby uzdatnić glebę, podam Wam kilka możliwości podlewania. Roztwór czterdziestu gramów siarczanu miedzi na dziesięć litrów wody nie tylko odżywia glebę, ale również ją dezynfekuje. Aby zapobiec chorobom i szkodnikom, to musimy zmieszać jedną łyżkę sody, jedną łyżkę amoniaku i pięć litrów wody. Kolejną kompozycję, którą przygotujemy, jest to trzy razy dziesięć, czyli po dziesięć gramów siarczanu miedzi, kwasu borowego i nadmanganianu potasu, które musimy rozpuścić w dziesięciu litrach wody. Ma ona właściwości antybakteryjne, dezynfekujące i przeciwgrzybicze. Glebę przygotowujemy na dziesięć do piętnastu dni przed rozpoczęciem siewu. Moczenie czosnku przed sadzeniem jest koniecznością. Dzięki pracom przygotowawczym wzrasta odporność na mróz i stres w uprawie, jest dużo bardziej odporny na działanie szkodników, atak drobnoustrojów chorobotwórczych, grzybów, bakterii i infekcji.